Tak patrzę na to oświetlenie i się zastanawiam, czy wam w ogóle to przeszkadza, że za każdym razem mam tutaj inne oświetlenie. Ludzie jakoś nie mogą przestać umierać. Godzinę temu otworzyłem internet. Nie wiem, czy tak się mówi, otworzyć internet, ale no... Franciszek Pieczka nie żyje, teraz patrzę, Louise Fletcher nie żyje, Nurse Ratched z Lodu nad Kukułczym Gniazdem. Pięć lat temu, jak jechałem na Nowe Horyzonty, żeby obejrzeć najnowszy film Franciszka Pieczki, Syn Królowej Śniegu. Film kontrowersyjny, a raczej kontrowersyjny było to, że go polubiłem, jako jedna z nielicznych osób. Miałem nadzieję, że go spotkam. Tak jak teraz, jak jechałem do Gdyni, mając nadzieję, że zobaczę pana Skolimowskiego na żywo i podziękuję mu za barierę. Tak miałem nadzieję, że zobaczę pana Pieczkę i podziękuję mu za żywot Mateusza. Bo to jest za te wszystkie inne jego filmy, kurde. Bo to jest taki aktor, widziałem trzydzieści niecałych jego filmów i to jest w zasadzie przegląd całej historii polskiego kina. Pokolenie, Matka Jana od Aniołów, Walkover, Rękopis znaleziony w Saragossie, Hydrozagadka, Perła w, kor- w koronie, Wesele, Ziemia obiecana, Kaprysy Łazarza, Potop, Blizna, Paciorki jednego różańca, Ryś, Konopielka, Matka Królów, Austeria, Siekierazada, Osobisty pamiętnik grzesznika, Przyjaciel Wesołego Diabła. To jest pewnie jeden z jego pierwszych filmów, jakie zobaczyłem w życiu, bo to zobaczyłem na takim przeglądzie, który był organizowany dla mojej szkoły podstawowej, tam w trzeciej klasie bodaj. Big Bang, Jancio Wodnik, Grający z talerza, Historia kina w Popielawach, Jasminum. No połowa polskich twórców przecież to jest. No cóż, nie miałem okazji go zobaczyć. Nie wiem, czy to za późno, ale cześć, GarretReza z tej strony. Postanowiłem, że obejrzę w tym roku wszystkie filmy i seriale, jakie powstaną, żeby się skupić tylko na teraźniejszości kinowej, filmowej. I teraz zaczyna się taki okres, że będę miał bardzo dużo do tego okazji. Skończyła się Wenecja, zaczyna się Warszawski Festiwal Filmowy, zaraz potem Splat, zaraz potem Pięć Smaków, zaraz potem American Film Festival. Chyba na odwrót Pięć Smaków będzie po Amerykanie. Ale pomiędzy będą też te wszystkie mniejsze festiwale w stylu Afryka Kamery, na którą jak zobaczyłem program tegoroczny, to postanowiłem, że w przyszłym roku tam się wybiorę, że będę tam na miejscu. Ale będzie też online w tym roku, więc pod koniec listopada to obejrzę. Będzie festiwal Kamera Akcja w Łodzi, tuż przed warszawskim festiwalem. I nawet myślę, czy tam nie pojechać na jeden dzień, czy dwa, kosztem właśnie nawet warszawskiego. Ale był też przegląd filmów koreańskich w Warszawie, w Kinotece. I to jest taki przegląd idealny, ponieważ to trwał tylko kilka dni i to, co oferowało, to było wszystko, co można było oczekiwać od takiego festiwalu. To znaczy, był tam przegląd reżysera, był przegląd aktora, były animacje, były filmy z ostatnich lat i nowości z tego roku. Więc na te kilka dni, które ten festiwal oferował, no to nie, nie mogłem więcej oczekiwać. Były tam wyświetlane filmy, które już można było zobaczyć wcześniej, na przykład Baby Broker Koreedy, który można było zobaczyć na przykład na Nowych Horyzontach. Ale to dobrze, że te filmy można zobaczyć na więcej niż jednym festiwalu, bo to nie powinno być tak, że tylko Że zajmują dla siebie jeden film i tylko tym chcą przyciągnąć do siebie widownię. No tak nie powinno być. W każdym razie bilety były naprawdę tanie, trzynaście złotych, kinoteka, centrum Warszawy, no lepiej nie mogło być. I można było tam zobaczyć trzy filmy, o których wam teraz opowiem. Czyli kino akcji, kino takie sensacyjno-komediowe, można powiedzieć, oraz film powieściowy, kino artystyczne. Zacznę od kina akcji, czyli Przesyłka specjalna, tytuł brzmi polski. I to jest trochę w stylu Taksi, trochę w stylu Leona Zawodowca, to znaczy mamy bardzo talentowanego kierowcę i ona pracuje w firmie, której celem jest dowozić przesyłki. Nieważne dokąd, nieważne co jest tą przesyłką, ważne, żeby na czas zdążyć. I w ten sposób trafia na dziecko. To dziecko nie było klientem, a jego ojciec był klientem, tylko ojciec nie żyje, gangsterzy go zabili i teraz polują na dziecko, bo to dziecko ma coś przy sobie bardzo ważnego i z tym dzieckiem trzeba uciekać. I bohaterka, która na początku jest niezainteresowana, nie chce się w nic zmieszać, zaczyna się troszczyć o to dziecko i postanawia walczyć z gangsterami, żeby to dziecko przeżyło. I wszystkie sceny akcji w tym filmie naprawdę bardzo dobrze się ogląda. Pościgi, strzelaniny, bijatyki, tak, to się dobrze ogląda. To jest... Jeśli tego oczekujecie od tego filmu, naprawdę zobaczcie tego, to jest, są jedne z najlepszych pościgów, jakie widziałem w tym roku w kinie. Jeśli jednak bardziej wam zależy na tej stronie Leona Zawodowca, czyli faktycznie na ciekawych postaciach, na ciekawych relacjach między nimi, że faktycznie możecie zrozumieć, jak oni troszczą się, się o siebie nawzajem, że im zaczyna na sobie zależeć, to nie jest kino, które w ogóle było tym zainteresowane. W tym filmie dziecko jest dzieckiem i czasem płacze, więc no oczywiście trudno je ignorować, trudno je zostawić samemu, ale też trudno, żeby to równało się z tym, że postawia się własne życie, żeby ono przeżyło. Więc idąc na ten film musicie mieć to w pamięci, że tutaj postaci, emocji, tak, takich prawdziwych, głębszych tutaj nie będzie. Będą za to te wszystkie takie głupotki, które po prostu już kupujemy, jak oglądamy takie filmy akcji współczesnej. Na przykład jest gigantyczna strzelanina, wszyscy giną z wyjątkiem antagonisty, do którego nikt nawet nie celował. A bohaterowie ogólnie wytrzymują więcej obrażeń, tego typu rzeczy, ale same pościgi, same strzelaniny i tak dalej, same, sama akcja w tym filmie jest wystarczająca. Miałem przyjemność z oglądania tego filmu. Jeśli nie oczekujecie nic więcej, śmiało znajdźcie ten film. Poświęćcie mu te dwie godziny czasu. To będzie dobrze spędzony wieczór. Drugi film ma tytuł Bezkarni, krwawa misja. I to jest kontynuacja, tylko to jest kontynuacja, której w pierwszej części nie oglądałem, nie przeszkadzało mi to. Tylko podczas oglądania miałem ochotę nazwać to później takim kinem właśnie sensacyjno-komediowym. I tak zdałem sobie w pewnym sprawie, jakie to jest głupie, ponieważ kiedy myślę o takim kinie sensacyjno-komediowym, no to Gliniarz z Beverly Hills, Godziny Szczytu i tak dalej. Takie amerykańskie kino sensacyjno-komediowe. Czyli sama akcja nie musi być jakaś dobra, ale liczą się postaci, czyli nasza sympatia do nich, to To, że chcemy, żeby im się udało, humor musi w tym być i on jest faktycznie. Tylko że no, w wydaniu koreańskim to jest trochę inaczej, ponieważ tak, ten film ma bohaterów pozytywnych, którzy są bardzo charyzmatyczni i chcemy, żeby im się udało i czujemy do nich sympatię. Szczególnie główny bohater, który jest no, dosłownie i w przenośni monumentalny, zarówno jeśli chodzi o jego osobowość, jak i jego siłę fizyczną, jak i jego ciężar. I to jest opowieść o policjantach, którzy tam niekoniecznie grają według reguł, ale chodzi im o to, żeby osiągnąć dobry cel. Więc możemy tutaj oglądać te sceny typu przesłuchania, gdzie tam kamerę zasłaniamy i potem robimy z przesłuchiwanym co tam trzeba, żeby on wyjawił nam prawdę. Ogólnie bardzo dużo w tym filmie schematów, tylko że tak jak mówię, to jest koreańskie wydanie filmów sensacyjno-komediowych. A w Korei możemy zobaczyć rzeczy, do których ja osobiście jestem przyzwyczajony, tylko jak tak pomyślałem, jakby tak o taki mniej obyty kinoman to zobaczył, nawet nie właśnie nie kinoman, tylko taki po prostu człowiek z ulicy jakby wszedł do, do kina, chciał, chciał obejrzeć coś w stylu godzin szczytu, no i ogląda takich bezkarnych, a tam jest naprawdę dużo zgonów, tam jest bardzo dużo krwi, tam jest dużo ucinania nawet nie całych kończyn, ale no przynajmniej palców. Jest bardzo dużo krzyczenia z bólu, są odgłosy łamania kości, takie bardzo wyraźne, albo wykręcania kończyn. Takich rzeczy w Ameryce się nie ogląda zazwyczaj, a tutaj jest tego bardzo dużo. Ja jestem przyzwyczajony i tego w ogóle nie widzę już, bo to nawet nie jest jakaś tam przemoc taka wyraźna, taka szokująca. Nie widać tam wystających kości i tak dalej złamanych, ale jednak dla innych widzów to może być dosyć dużo. Dlatego ostrzegam. Ten film jest schematem całościowym. To, to znaczy, że nie tyle nawet przewidzicie jakiś zwrot akcji, po prostu przewidzicie całokształt tego filmu, w jaką stronę on zmierza. Nie będzie dla was żadnych zaskoczeń i to jest kino w stylu dostajecie więcej tego, co już lubicie. Jeśli jeszcze nie, nie oglądaliście koreańskiego filmu sensacyjnego i nie znacie tego ich podejścia, że zaczynają rozmowę od silnego policzka w twarz, od którego ta druga strona mdleje, albo w ogóle zaczynają rozmowę od kopania się po tyłkach, tak dla zasady najwyraźniej, no to na pewno to jest równie dobry początek, jaki możecie gdzie indziej znaleźć. Jeśli oglądaliście już takie filmy, no to już wiecie, czy tego lubicie i czy macie ochotę na akurat dzisiaj na więcej tego samego. A jeśli wiecie, że tego nie lubicie, to w tym filmie nie znalazłem niczego, co by mogło zmienić wasze zdanie. To po prostu nie jest film dla was i równie dobrze możecie go ominąć całkowicie, niczego nie stracicie, czego moglibyście żałować. Trzecim filmem jest film powieściowy. Tak nie do końca trafny polski tytuł, ale z drugiej strony wyjątkowo trafny, bo z jednej strony oryginalny tytuł odnosi się do faktu, że no bohaterka, protagonistka jest powieściopisarką i ona zamierza nakręcić film. Więc The Novelist Film to jest tytuł oryginalny. Tytuł polski brzmi Film powieściowy. No i w tym filmie jest taka kwestia, jakby wyglądał film nakręcony przez powieściopisarkę. No i odpowiedź jest oczywista, byłby przegadany i ten film jest przegadany, więc z drugiej strony polski tytuł naprawdę nastawia was na to, czym ten film Jest. Reżyserem jest pan Hong, który jest dosyć znany w obrębie festiwalowym. Ma nawet swoich miłośników, tak samo jak antyfanów, to znaczy, że ludzi, którzy już zobaczyli parę jego filmów i stwierdzili, że to nie jest dla nich po prostu. On kręci bardzo dużo, w jednym roku nakręcił bodaj cztery filmy. Siedem lat temu natrafiłem na jego pierwszy film, na właśnie na swoich pierwszych Nowych Horyzontach. Teraz oglądam jego najnowszy film i widać po nim, że on jest artystą świadomym, to znaczy, że on wie, jakich środków używa, jaki one mają efekt oraz jaki efekt on chce uzyskać. I uprzedzam nowych widzów, to jest jeden z najgorszych twórców do takiego artystycznego oglądania filmów, ponieważ ten film wygląda i czuje się, jakbyśmy oglądali coś, co jest poniżej poziomu studenckich filmów krótkometrażowych. To jest czysta amatorka. Tak jak to oglądamy to, taki film, to jest pierwsza myśl, jaka przychodzi do głowy, to jest czysta amatorka. Że oglądamy amatorów reżyserów, oglądamy amatorów aktorów. Inne osoby w ekipie nie były w ogóle zatrudnione. Ten film jest na jednym ujęciu, jest cięcie, jest kolejne ujęcie, ujęcia są statyczne, nie ma żadnego montażu, nie ma żadnego prowadzenia aktorów, nie ma żadnych dialogów, scenarzysty. Aktorzy po prostu gadają, co im ślina na język przyniesie i tak po piętnastu minutach jest cięcie i przenosimy do, się do następnego pokoju i tam znowu aktorzy siedzą przy stole albo stoją na chodniku i gadają i tak w kółko przez dwie godziny. Czysta amatorka. Tam nie ma żadnego języka filmowego, wszystko jest męczące, nużące, pozbawione ambicji w jakimkolwiek stopniu. To jest pierwsze wrażenie. I niekoniecznie ono może w ogóle odejść od was, kiedy skończycie oglądać dowolny film Honga. Tylko że w tym szaleństwie jest pewna metoda, to znaczy, że no ten film zaczynamy oglądać w kinie i kończymy oglądać w kinie, więc no jeśli nie jesteśmy widzami na Nowych Horyzontach, to nie wychodzimy z sali w trakcie projekcji, tylko oglądamy ten film do końca. Więc na początku filmu powieściowego jest taka scena na przykład, że bohaterowie spotykają na, na spacerze młodą dziewczynę i mówią, że ta młoda dziewczyna ma duży talent, ale co teraz robi z, z tym talentem? I ona odpowiada, że nic, tak po prostu sobie odpoczywa. I zwracają jej, jedna osoba jej zwraca uwagę, że no jak to możesz marnować swój talent, przecież masz taki talent. Dlaczego marnujesz życie? Dosłownie swoje mar- marnujesz życie. I trzecia osoba się włącza do tej rozmowy, opieprzając tą drugą osobę, mówiąc, że no przecież to jest jej życie, o co ci chodzi. Przestań jej mówić, jak ma żyć. I ten monolog, taki pouczający, jest naprawdę dobrze napisany. To znaczy, że te wszystkie punkty wyjaśniające, dlaczego ktoś nie powinien w ogóle ignorować życie drugiej osoby, to jest naprawdę przemyślane, konkretne, mądre przesłanie. Do tego nic nie mam, tylko że jak to się ogląda, to jest, są cztery osoby w kadrze, dwie z nich mówią, dwie, z, dwie kolejne z nich stoją niezręcznie. Scena trwa, nie wiem, dziesięć godzin I czujemy po prostu, że reżyser chce nam przekazać swoją mądrość i to jest nachalne, to jest głupie i idź sobie, człowieku. Nawet jeśli mądrze gadasz, no to źle to robisz. Idź sobie. Gdzieś później w trakcie tego filmu bohaterka wyznaje w kolejnej, kolejnym dialogu, że ona czuje, że jej życie ucieka i ma potrzebę, żeby z każdego momentu zrobić jakąś mądrość. Żeby każdy moment stworzyć, żeby każdy moment był taki ważny, żeby był podniosły, żeby w każdym momencie coś mogła powiedzieć, coś, co wniesie coś do życia innych osób. I to zmienia nasz sposób patrzenia na tę, na tą scenę poprzednią. Może nawet niekoniecznie zmieni, może nadal będziecie uważać, że to jest męcząca scena, ale będziecie wiedzieć, o co reżyserowi chodziło i w jaki sposób on myślał, że to dobrze wyjdzie w końcowym efekcie. Czy w ogóle reżyser zasługuje na taką wyrozumiałość, czy ten film zasługuje na taką wyrozumiałość, to już zależy od was tak naprawdę, bo to jest taki film, o którym trudno powiedzieć coś konkretnego, co przemówi do was. To znaczy, no po prostu wiecie, to dostajecie, jeśli oglądaliście inne filmy Honga. Wiecie, że ten też będzie źle zrobiony, ale on jest zrobiony źle celowo, świadomie. Niekoniecznie tak, że Hong mógłby zrobić lepiej ten film. Może po prostu jest taki jego styl, może on po prostu inaczej nie chce robić, może po prostu ma wywalone na to. Ale w taki sposób robi te filmy już od jakichś, jakiegoś czasu. To jest kolejny film, który ma coś do powiedzenia, ma swój urok i który możemy kupić, ale z drugiej strony możemy go kompletnie zignorować, nienawidzić i powiedzieć: mam dosyć, nie chcę więcej tego oglądać. Więc trudno wam, po... jeśli oglądaliście filmy Honga i jesteście zdecydowani, że to nie jest dla was, to nie oglądajcie. Ale jeśli oglądaliście jego filmy tak jak ja i jesteście po prostu obojętni na niego, no to jest po prostu kolejna szansa, żeby może tym razem uda się mu przemówić do was. To jest film, który na pewno przemówił do mnie w takim stopniu, że no to jest najlepszy film jego, jaki widziałem. Nadal nie jestem jego fanem, ale jestem przynajmniej otwarty na perspektywę oglądania jego kolejnych filmów i tych filmów, które zrobił wcześniej, które mnie, mnie ominęły jeszcze. Tym bardziej, że to jest film, który mógłbym polubić, no bo to jeden dzień, czarno-biały, o spotykaniu ludzi i wyciąganiu z tego lekcji na przyszłość, takich życiowych, no to przecież to jest Clerks, to jest mój ulubiony film, nie? Tego w wykonaniu Honga, no nie chciałbym zobaczyć remake'u Clerks. Dziękuję wam za wysłuchanie. Mam nadzieję, że znajdziecie dzisiaj jakiś film albo serial, który pokochacie. I do zobaczenia na Warszawskim Festiwalu Filmowym za dwa tygodnie, trzy. Cześć.